Myśmy rozmawiali wcześniej na komisji, jakie, jakie fundusze poszły, to może na odśnieżanie jeszcze w poprzednim roku jeszcze na ten rok. Może dyrektor by to powiedział.
Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Szanowni Państwo, akurat dzisiaj dostałem fakturkę za styczeń. W sezonie dwa tysiące dwunastym, licząc od, że tak powiem, od grudnia do tego, do, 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 do dnia dzisiejszego, na zimowe odśnieżanie dróg w formie zleconej, czyli dla firm, które wygrały przetarg, poszło około sto dziesięć tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. Resztę w własnym zakresie także. Mamy zakupione jeszcze piaskosól, starczy na ten rok, także myślę, że powinniśmy się
A w, a w planie ile było?
A,
w planie trzysta tysięcy złotych.
a już co stycznia to idzie na nowy rok już, tak?
Znaczy to jest, to jest, liczy się sezon na zimowe odśnieżanie dróg.
A, sezon, sezon.
To nie jest tak, że rok jako budżetowy, tylko sezon, bo po prostu nie, nie sposób tego policzyć w taki sposób. Także plan bierze się z poprzednich lat, dlatego było planowane około trzystu tysięcy złotych. To jest, mówię, liczy się to, co jest ze świadczonych usług roku poprzedniego, przenosi się na, na lata następne i w ten sposób.
A reszta od góry. Czasami sześć.